Vlogmas dzień.
Dziewiąty.
Cześć, dzień dobry, witamy w kolejnym vlogmasie. My już działamy od rana, jesteśmy spakowani i gotowi do wymeldowania. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dobry.
Przepiękne światło dzisiaj w Londynie, zobaczcie, mm, ładnie jest. W ogóle była prognoza pogody na te dwa dni. Od wtorku do czwartku miało cały czas padać, a powiem wam, że padało może ze trzy godziny. Co chcesz powiedzieć?
A to mówi, że nie będzie padać?
Nie mówisz, nie będzie padać.
Jak to nie?
Nie mówisz, nie.
Jak to nie? Nie przyznasz, nie przyznasz mi racji, nie przyznasz, ale ty to jesteś, wiesz?
Nie kłam, nie kłam. Ale ty to jesteś, nie mówiłeś tak, tylko mówiłeś, a...
Nie przyznasz, nie przyznasz. Jak to zobaczysz, że nie będzie padać, powiedziałem.
Nie mówiłeś tak.
Zobaczysz, że najwyżej będzie śnieg padał. Tak mówiłem.
No, także my jesteśmy spakowani, idziemy się wymeldować, zostawiamy walizki, bo pociąg mamy dopiero o godzinie piętnastej, bodajże?
piętnaście.
piętnastej piętnaście, dziękuję. Mój menadżer tutaj osobisty jest, <laughs> nadzorca wszystkiego. I mm, lecimy jeszcze na miasto. Słychać, jak ktoś chodzi. No, mm, lecimy na miasto, zobaczymy, co słychać, idziemy najpierw na śniadanie, wypijemy kawkę i to będzie takie spokojne południe w Londynie. Zapraszam na kolejnego vlogmasa. No dobra, my za chwilę uciekamy, ale pokażę wam jeszcze, co mam na sobie, bo to są super leginsy z Calzedonii. Maciej zawsze się z nich śmieje, że to są leginsy płetwo nurka. <laughs> Marcin tak chodzi. O, dziękuję. Nie, bo światło mi zabierasz. Dziękuję. A sweterek, ja bo...
Odsłaniam ci słońce.
<laughs> Sweterek, e, słuchajcie, jest z Nexta, z tamtego roku bodajże, a ten wczorajszy też był z Nexta i ja ogólnie polecam sweterki z tego sklepu, z tej firmy, ponieważ są dobrej jakości, wytrzymałe, ja już mam chyba trzy czy cztery kilka lat i naprawdę świetnie się sprawdzają. To jest taka, mm, taki sweterek, sukienka, tunika, nie wiem jak to nazwać, ale naprawdę przyjemny materiał, sto procent bawełny, więc polecam. A jeśli chodzi o ten hotel, to pojawiły się ze dwa pytania, ja wam zostawię na dole link, bo jest świetny. Podobało nam się, tak? Bardzo fajnie. I jest też restauracja, wczoraj zjedliśmy kolację i było bardzo smacznie. A jest czysto, przyjemnie, ciepło, no trochę nawet za ciepło i lokalizacja też jest całkiem spoko, dziesięć minut, osiem minut do metra i możecie jechać w ogóle do tej głównej nitki, więc możecie, Ej, tak, i nie jest głośno, tak na przykład mieliśmy w Yorku taki problem, że za oknem cały czas się coś działo, a mm, obsługa też jest mega, mega przyjemna.
Za ciepło. Spokojnie jest tutaj.
Wczoraj byliśmy w saunie, podobało nam się, chociaż wyobrażyliśmy sobie to troszeczkę inaczej, ale nie było źle. No, to tyle ode mnie w tym momencie. Teraz uciekamy na śniadanie, na kawkę i będziemy um, się widzieć później. Tak wygląda nasz hotel z zewnątrz. Bardzo przyjemna okolica, zobaczcie. Te budynki są piękne. A tak w ogóle to ktoś mówił coś o zimie. Zobaczcie, jakie słońce. Wiosna w Londynie. Jak widzicie, wróciliśmy. Jesteśmy już w domu, w naszych czterech kątach. Tak, z tyłu wiszą garnitury. I wiecie co? Sama nie wiem, od czego zacząć. Ekscytuję się, <laughs> że jestem w domu. Powiem wam, że to były dwa intensywne dni, chociaż w tym momencie nie zapowiada się, aby było lżej, ale mam małą taką cichą nadzieję, że wieczorem zrobię sobie porządną, ciepłą kąpiel z moją kulą z Lusha, z bąbelkami i troszeczkę wychilluję i wcześniej pójdę spać, bo wam nie mówiłam, ale jutro jest impreza świąteczna w pracy, z pracy? Chyba mamy zbiórkę o dziewiętnastej. Zbiórkę, jak to brzmi, o dziewiętnastej czy dziewiętnastej trzydzieści, muszę jeszcze sprawdzić. Ale, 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 moi drodzy, u nas jest taki meeting point, czyli wszyscy przyjeżdżają do nas. A jak widzicie, <clears throat> wygląda jak wygląda, więc chciałabym troszeczkę ogarnąć cały dom, dlatego też zrobiliśmy małą dywersyfikację z Marcinem i on pojechał na zakupy, potrzebujemy kilku rzeczy. A, teraz mi się coś przypomniało, muszę do niego zadzwonić, żeby kupił wszystko, żeby na pewno kupił wszystko. Musi też odebrać moją paczkę z pobliskiego sklepu, bo zamówiłam, nie wiem, czy powinnam to głośno mówić, jeszcze jedną sukienkę na jutrzejszą imprezę. Impreza jest jutro, a ja dzisiaj ją dopiero dostałam. Muszę ją przymierzyć i sprawdzić, jakby wyglądała. Więc naprawdę jest sporo pracy, mimo że mamy godzinę, którą osiemnastą, tak mi się wydaje. A, i jeszcze muszę zmontować tego vloga, więc siedemnasta dwadzieścia siedem, nie jest źle, nie jest źle, jestem po kawie. Jeszcze przed obiadem, ale obiad mam nadzieję zrobię później i zrobię coś na szybko w Thermomixie, a Thermomix, mm, wiecie, Thermomix będzie robił sam. Tam wystarczy dziesięć piętnaście minut mojej pracy. Też sobie w pociągu dodałam, co chciałabym dzisiaj zrobić. Mam nadzieję również, że zrobimy ten napój wzmacniający, bo czuję się tak średnio. Po tym Winter Wonderland troszeczkę mnie przewiało.
I jeszcze jedna sprawa, chciałam wam podziękować za wszystkie komentarze, które ostatnio się pojawiają pod filmami. Umiliłyście mi, umililiście mi podróż z Londynu do domu, ponieważ i w tamtą stronę, i w tą stronę, kiedy wracaliśmy, odpowiadałam na wszystkie wasze komentarze, czyli to było około półtorej godziny, dwie godziny w pociągu, a wciąż nie odpowiedziałam na wszystkie, więc dzisiaj wieczorem chciałabym to dokończyć. Musimy jeszcze otworzyć kalendarze adwentowe, więc jak widzicie, wieczór zapowiada się dość pracowicie, ale mam nadzieję, że będzie spoko. Tak patrzę na ten Marcina garnitur. On ma tutaj trzy garnitury rozwieszone, ponieważ nie zdecydował się jeszcze, w którym pójdzie, a który jest do odesłania. Typowe, typowe u faceta. No, także jesteśmy w domu, dzieje się jak zwykle. Mówiłam wam, że ten tydzień będzie dla nas mega intensywny. Jeśli chodzi o Winter Wonderland, to myślę, że sobie pogadamy albo jutro, albo dzisiaj, może już jutro, na jutro zostawmy ten temat, a dzisiaj zajmę się porządkami. Chciałabym jeszcze ogarnąć troszkę łazienkę, bo tego wymaga, ogarnąć cały dół, sprawdzić, yy, sprawdzić lodówkę, bo tam jest kilka takich rzeczy, których świeżości nie jestem do końca pewna. Więc tak zapowiada się mój wieczór. Wróciliśmy do domu, muszę się też przebrać, a jeszcze zmyć na pewno paznokcie, bo niestety mi w kilku miejscach odprysły, to chciałam powiedzieć. No, także cieszę się bardzo, jesteśmy w domku, jesteśmy u siebie, ale jak widzicie, wciąż jest intensywnie, chociaż w weekend mam zamiar odpocząć, nareszcie odpocząć, wyspać się. To jest mój plan na weekend. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Znacie mnie. Pierwsza rzecz skończona, walizka jest rozpakowana, wyczyszczona i gotowa, aby ją wrzucić na strych. Więc teraz chyba się przebiorę w rzeczy takie bardziej robocze i wrzucę pranie. To będzie kolejna rzecz i tak pomału, małymi kroczkami będę wszystko ogarniać. A tak w ogóle wam powiem, że dla mnie to jest tak mega dziwne uczucie. Zawsze po powrocie wydaje mi się, że jakbym z tego domu nie wychodziła, jakby nic się nie stało. Jeszcze kilka godzin chodziłam po Oxford Street, a teraz już jestem w domu, tak samo mam jak na przykład lecimy do Polski i jestem tam i wydaje mi się, że nie mieszkam w ogóle w Anglii, jakby nic się w ogóle nie zmieniło. Tak samo po powrocie wracam do domu i wydaje mi się, że w Polsce w ogóle nie byłam. Nie wiem, to jest mega dziwne. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale zawsze takie uczucie mi towarzyszy. Nie chcecie widzieć, jak to tutaj wygląda naokoło, dlatego też pokazuję wam tył, tył, przód szafy. I tak, e, piję dużo wody, bo wydaje mi się, że się odwodniłam i to bardzo w ciągu tych dwóch dni.
Dlatego też dużo, dużo wody będę pić i jeszcze niedługo będzie trzeba zrobić jakiś obiad, ale mam taką cichą nadzieję, że namówię Marcina, aby on dzisiaj gotował, z racji tego, że ja rozpakowuję wszystko, plus robię pranie, także dzielimy się obowiązkami. Trzymajcie kciuki, aby udało mi się go przekonać, bo nie wiem, czy ja się ze wszystkim dzisiaj wyrobię, a jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Ale, ale plus jest taki, że mam mnóstwo vlogmasów do nadrobienia, mnóstwo filmików na YouTubie pojawiło się podczas naszej nieobecności, więc cały czas w tle gra sobie YouTube. Dziewczyny nagrywają teraz intensywnie, tak jak i widać u mnie, dzieje się cały czas i fajnie, fajnie, bo to jest świetny czas, kiedy można codziennie być z kimś, wiecie, tak przez internet i im towarzyszyć, więc e, ja z vlogmasów jak najbardziej się cieszę, również oglądam. Wprawdzie chyba trzy czy cztery, tak mniej więcej na bieżąco, bo szczerze ja nie mam czasu, żeby oglądać. A tak od rana jak robię sobie make-up albo jak idę się kąpać, to zawsze sobie coś wpuszczam w tle, wpuszczam, puszczam, wpuszczam w tle, wpuszczam. I no, widzicie, jestem nakręcona, bo jestem też po dwóch kawach, więc cieszę się, że mam co oglądać podczas takich moich e, intensywnych porządków. Jak widzicie, ja już jestem po domowemu, chodzę, sprzątam, ogarniam, układam. Z tyłu możecie zobaczyć choinkę, zapaliłam od razu lampki i tak sobie teraz myślę, tak mi naszło na takie przemyślenia, że lubię te nasze wycieczki, lubię zwiedzać nowe miejsca, oglądać, lubię wyjeżdżać, ale też uwielbiam być w domu, uwielbiam te nasze cztery kąty, bardzo dobrze się w nich czuję i cieszę się, że mogę tutaj być. Dlatego też myślę, że w przyszłym tygodniu na pewno będziemy siedzieć w domu, cały weekend przesiedzimy tu, mam taką przynajmniej nadzieję, chociaż nie wiem, nigdy nie wiadomo. Ale nie szykuje nam się, w... jeszcze jedna, jedna rzecz nam się szykuje, ale to w sumie na pół dnia albo i na cały dzień, ale tak to będziemy tutaj, będziemy odpoczywać, będziemy się regenerować, będziemy gotować, będziemy pewnie jeszcze sprzątać, takie przedświąteczne sprzątanie nas czeka, więc ja jestem bardzo podekscytowana. I taka przerwa może po prostu była mi potrzebna, żeby na chwilę, wiecie, na kilkanaście, dziesiąt godzin, na kilkadziesiąt, na dwa dni um, z tego domu, brzydko powiem, się wynieść, żeby docenić to, jak bardzo lubię spędzać tutaj czas. Bardzo mi się podobało Winter Wonderland, ale cieszę się, że to były dwa dni. Widziałam, byłam, odhaczyłam, więc teraz mogę już, wiecie, przygotowywać taki... Mogę, mogę mieć ten okres przedświąteczny w domu, z książką, brakuje mi takiego wieczoru właśnie z książką, w spokoju, bez żadnego pośpiechu. Do tego będę teraz w przyszłym, w przyszłych vlogach pewnie dążyć. No oprócz jutra, bo jutro wiecie, co nas czeka. Ale już od soboty, mam nadzieję, Będzie spokój, cisza i relaks. Taki jest plan. Magda w swoim żywiole, włączam pranie, sweterki świąteczne raz, wszystko wypiorę, aby było czyściutkie i pachnące i gotowe do założenia. Dobrze, moi drodzy, zabieram się za sprzątanie łazienki. Takie widzicie rozrywki u nas wieczorową porą, ale stwierdziłam, że ją ogarnę jeszcze, bo jednak tutaj się zakurzyło, to lustro trzeba umyć, umywalkę, wannę. No wypadałoby to ogarnąć, a również będzie mi o wiele przyjemniej wziąć sobie później kąpiel. Najpierw wysprzątam łazienkę, potem zmontuję cały materiał, a na koniec kąpiel. Taki jest plan. Trzymajmy się tego i miejmy nadzieję, że wszystko uda mi się zrealizować, ale nie, jest dobrze, jest dobrze. Wiecie co, Maciej przed chwilą wrócił z zakupów, więc pomyślałam, że zrobię Wam taki szybciutki food haul. To są dosłownie zakupy spożywcze na kilka kolejnych dni, tak żebyśmy z domu wychodzić nie musieli. I zacznijmy od początku. Mamy tutaj w końcu, w końcu mamy mandarynki. Całą skrzyneczkę. Cieszę się, bo mandarynki w grudniu to jest must. Ja uwielbiam i zapach, i smak i mam nadzieję, że będą pyszne. Cytryny, e, wiadomo, e, codziennie rano woda z cytryną, plus też e, mam nadzieję, że Marcin zrobi e, napój wzmacniający właśnie z imbirem, z grejpfrutami i pomarańczami, które też tutaj są. Mamy też ziemniaki, śmietanę trzydziestkę, kurkumę, o ile mnie, mnie pamięć nie myli, bo ja robiłam listę zakupów, <laughs> Marcin robił zakupy. Tak to u nas wyglądało, podział obowiązków. Nie patrzcie w ogóle na moje paznokcie, zaraz je zmywam, bo nie podoba mi się to. Nie podoba mi się, co się tutaj zadziało. E, mamy też jakąś szynkę, szynkę z piersi indyka. U, zobaczcie. Wiecie, że w ogóle na, w angielskich, widzicie, jak ja bardzo umiejętnie zakrywam paznokcie? Wiecie, że na, w, w angielskich supermarketach typu Asda, Tesco są półki z polskim jedzeniem, więc Sokołów nas wita. Następnie mamy tutaj pesto, o ile się nie mylę, z suszonych pomidorów. Oto i ono. Z, robię obiad z rybami, z dorszem, właśnie z sosem z pesto i śmietaną. Przepyszne. dwadzieścia minut macie obiad z głowy, a jest mega zdrowy i odżywczy. Tutaj e, płyn Metod antybakteryjny, naprawdę jest genialny. Akurat zapach pomarańczowy. Dwie butelki wina, mówiłam, że mamy jutro gości, więc <clears throat> wino białe musi być. Następnie mamy jeszcze jajka, masło niesolone, yy, piersi z kurczaka, grejpfruty, mandarynki albo i odwrotnie, ale wydaje mi się, nie, to są mandarynki, tylko nie wiem, dlaczego ta jest taka ciemna, coś nie pykło. Monster. Dla Mar- U, przepraszam, dla Marcina, ale ja od czasu do czasu też sobie lubię takiego monsterka wypić, chociaż nie jestem w stanie wypić całego, ja tak wypiję z połowę i mi wystarczy, ja potem biegam, latam, pływam, skaczę, naprawdę dzieje się, dzieje się po takim monsterze, a biały jest najsmaczniejszy. Sól do zmywarki. Pamiętajmy, aby sól do zmywarki uzupełniać co jakiś czas, co kilka miesięcy trzeba i sprawdzajcie, bo zmywarka może odmówić Wam posłuszeństwa, tak jak u nas się to niestety zdarzyło jakiś czas temu. Podobno to było właśnie przez to, że nie mieliśmy soli. Ryż, Z Lidla mam jeszcze banany i widzę, tutaj są precelki. To jest moje guilty pleasure. Uwielbia, uwielbiam te precle. Mają mega smak i tutaj jeszcze jakieś chrupki Propers Marcina plus dwa soczki pomarańczowe. I to cały nasz food haul szalony, ale powinno wystarczyć. Plus mamy jeszcze kilka rzeczy zamrożonych, kilka rzeczy w lodówce, więc powinno być spoko. Tak to wygląda. A ja teraz lecę. Na śmierć bym zapomniała, a my mamy jeszcze kalendarze do rozpakowania, także Marcinie, o już widzę, o pierwszy, ty już to.
Dziewiątka. Bo miałem już wcześniej dziewiątkę.
Dziewiątka? Pokaż dziewiątkę, masz dziewiątkę? Czekaj, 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 czekaj. Widzisz, musiałam markerem zaznaczyć, żeby było widać, że to dziewięć.
Ty?
Mhm.
Myślałem, że to oryginalne.
Nie, nie, nie. Oryginalnie tak nie było. Możesz usiąść, żebyś był pięknie na naszej, na tle naszej choinki.
Mhm.
Dawno jej nie było.
Ja postoję. Ja postoję, bo tak myślę.
Okej.
Zaraz.
Dobrze.
Coś myślę, że to jest...
Co to jest? Nie, poczekaj, poczekaj. Co myślisz, że to jest?
Co myślę? Że to y, kolejna rzecz do rodziny y, kremów, et cetera i tam takich różnych. Tak myślę. <laughs> Coś, coś ty, ty coś chcesz mi powiedzieć.
Nie, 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 nie. Ja ci powiem.
Krem pod oczy przeciw oznakom starzenia. Redukuje zmarszczki, zmniejsza cienie i worki pod oczami. Ujędrnia skórę. Ekstrakt z winorośli.
Pokaż.
L'Oreal.
L'Oreal Paris.
Jesteś tego warty.
<laughs> Myślałam, że powiesz warta już.
<laughs>
Ale ja ci powiem, jaki był zamysł.
No.
Bo zauważ, że pierwszy krem dostałeś przedwczoraj.
Aha.
Wczoraj dostałeś jeden krem i dzisiaj dostałeś kolejny krem. Wiesz dlaczego?
Aha. No.
Żebyś miał kremy, abyś mógł się upiększyć na Christmas party.
A, upie... A, a myślałem, że nie potrzebuję. A, dobra.
Nie, po prostu żebyś miał...
Dobra, nieważne, nieważne, nie, już się nie, nie tłumacz.
Żebyś, wiesz, był taki nawilżony, gładki i przyjemny.
Dobrze. Aha.
<laughs> No. Ojej, ojej, ojej.
Ty sobie grabisz.
<clears throat> Chciałam coś powiedzieć, ale nie powiem tego głośno. Ale ty wiesz, co chciałam powiedzieć.
No wiem. To, co twoja mama by powiedziała.
No wiesz. Zaczniemy od The Body Shop. Oba są ekscytujące.
Zacznij od gorszego, masz rację.
Nie, on nie jest gorszy, on jest przepiękny. On jest fantastyczny.
No, wiesz, no karton, no kawałek kartonu.
Tak, mam dziewiątkę proszę.
No.
To mi się podoba.
No.
I w przyszłym roku też pewnie kupię taki sam.
Pewnie tak.
Bo mi się bardzo podoba. Bo mamy tutaj pielęgnację. I z racji tego, że ja nie kupuję za dużo kosmetyków. Uuu, ciężkie. Poczuj, poczuj. Uuu, tutaj coś będzie.
Weź to poczuł.
I z racji tego, że ja za bardzo nie kupuję kosmetyków The Body Shop, a tutaj masz... Słuchasz mnie?
Słucham cię, ale myślę.
<laughs> Aha, okej. A tutaj masz próbki, chociaż mam nadzieję, że oni mnie słuchają. A tutaj masz próbki, to mogę sobie je potestować.
Jak nie zapomnę.
Żel pod prysznic! Różowy grapefruit.
Yes!
Ej, nie przydał ci się na wyjeździe żel pod prysznicem mały?
Przyda mi się, no.
No właśnie, używałeś, używałeś. No to teraz mamy jeszcze różowy grapefruit, zostawimy na kolejny wyjazd.
Dobra.
Nie wiem kiedy, ale na pewno się przyda. A co mówiłeś?
Że mam pewien pomysł i raz na zawsze
Na, na...
Ale to jest piękne pudło. Hmm.
Raz na zawsze zdecydujesz, że nie będziesz już kupować kalendarzy z The Body Shopu.
Dlaczego? Kupię wszystkie kosmetyki z The Body Shop.
Nie.
A co? Dzisiaj dziewiąty, nie?
Jak, jak nie zapomnę, jak mi się będzie chciało, jak będę miał czas, to coś... Mam pewien projekt w głowie.
Gdzie? W tym roku?
Nie no, w przyszłym już. W tym roku to już nie dam rady.
A w przyszłym roku chcesz nagrywać vlogmas?
Nie wiem, ale kalendarz ci zrobię. <laughs>
O, jesteś cute. O Jezu. To jest dużo czytania.
Chyba. Chyba.
Joey, Joey by się przeżegnał.
Postaram się.
Słuchajcie. Kierowca ciężarówki zmierza w przeciwnym kierunku na ulicy jednokierunkowej. Widział go policjant, ale nie zareagował. Dlaczego policjant go nie zatrzymał? Kierowca ciężarówki zmierza w przeciwnym kierunku. No bo no, zmierza w przeciwnym kierunku na ulicy jednokierunkowej. No to jak zmierza, jest na jednokierunkowej, zmierza w przeciwnym, on zmierza...
No jest jedno, na jednokierunkowy i zmierza w przeciwnym kierunku, no.
No ja wiem. Widział go policjant, ale nie zareagował. Dlaczego policjant go nie zatrzymał? Kierowca ciężarówki zmierza w przeciwnym kierunku na ulicy jednokierunkowej. Nie może zmierzać w przeciwnym kierunku na ulicy jednokierunkowej, bo to jest jednokierunkowa, to nie może. Widział go policjant, ale nie zareagował. Dlaczego policjant go nie zatrzymał?
Myślę, że początek tego jest kluczowy. No przeczytaj głośno.
Bo nie jedzie ciężarówką? Tak czy nie? Tak czy nie?
No zobacz.
No nie wiem.
No tak, bo szedł pieszo.
Tak? Kierowca ciężarówki. Ha, ha, ha! Kierowca ciężarówki szedł. Dziękuję. Poczekaj. Gdzie, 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 gdzie? Lubię te twoje, te twoje zagadki. W przyszłym roku też będą zagadki?
Nie wiem.
Biurko prawa. To ja może pójdę sama.
To idź. Właśnie chciałem, chciałem to powiedzieć.
I zaraz, i zaraz wrócę.
<laughs>
Zaraz wrócę.
Tak. To ja wam powiem suchara. Wiecie, jaki ser jedzą na łodzi podwodnej? Topiony. A? Co to było?
No proszę?
Tam są dwie rzeczy.
No wiem, właśnie widzę. Ale jednej nie czaję. Co najmniej jest to dziwne. Okej, dobra, wytłumacz mi. Wytłumacz mi, dlaczego.
Dlaczego dostałaś taśmę? Bo zużyłaś, bo zużyłaś całą taśmę do pakowania prezentów, więc żebyś miała swoją, żeby ci się łatwo ją...
Mhm, bo tobie zawsze... Ale dziękuję, bo cały czas miałam kupić taką właśnie z ostrzem, a zawsze zapominałam, więc na pewno się przyda. Dziękuję, bardzo praktyczny <laughs> prezent.
A to zobaczyłem i się nie mogłem oprzeć.
Ale... Ale piękny jest.
Czarny.
Czarny? Właśnie chciałam zapytać, jaki kolor, bo ja, bo ja piszę tylko czarnym. Od liceum? Od pierwszej liceum, bo od pierwszej klasy liceum piszę tylko czarnym. Ja nie potrafię niebieskim długopisem pisać. Piękny jest, dziękuję.
Czarnym też ci średnio chodzi.
<laughs> To jest to... O, ale z flamingiem! Jaki cute!
No właśnie to.
Musisz palcem ucisnąć.
No już jest dobrze.
Piękny jest! O ja, a ja uwielbiam pisać. <laughs> Ja uwielbiam pisać.
<laughs>
Ale piękny, tylko jak będzie się trzymał w ręku? Fajnie. Jeszcze siły. Podoba mi się.
Jeszcze różowe, ale stwierdziłem, że ten lepiej wygląda.
Nie, nie, nie. Ten jest ładny, taki elegancki. Podoba mi się. Ekstra. Dziękuję. Ale śliczny. <laughs> Piękny. Naprawdę, mega mi się podoba. I za to też dziękuję, bo przyda się. Nie będę... A gdzie nożyczki? Bo jeszcze nożyczki ci cały czas zabieram. <laughs> To jeszcze nożyczek brakuje. Czyżbym odgadła następne okienko?
Hmm, chyba nie.
Okej. Dobra, podoba mi się. No to dajesz jeszcze suchar i uciekamy, bo mam jeszcze sporo rzeczy do zrobienia.
Już był.
Jaki suchar?
Już był.
Powiedziałeś już?
Aha.
No dobra, mam nadzieję, że suchar wam się podobał. <laughs> Nie mam pojęcia, co ty nagrałeś. A dobrze, że mi powiedziałeś, że coś nagrałeś, bo inaczej bym cię wycięła. To nie wiedziałam.
Tutaj. O.
Przepraszam. A pokazałeś się chociaż?
Aha.
Uuu, szok.
Nie wiem, czy mnie widać w ogóle, czy nie, czy może wiesz, widać mnie tak, bo nie, ekraniku tam nie przestawiłem, więc...
<laughs> Dobra, to w takim razie my się żegnamy. Możecie nam życzyć, ży, życzyć, życzyć, życzyć udanej zabawy. Spróbuję wam coś nagrać z naszego Christmas Party. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Nie obiecuję, ale może coś tam, jakaś przybiteczka będzie. I co? Uciekamy, bo dzisiaj trzeba wcześniej iść spać, bo jutro kolejny dzień nas czeka.
Mhm. Ja śpię do południa.
No ty to możesz, ja nie mogę.
Dlaczego?
Nie, no gdzie? O której wszyscy tutaj mają być? O osiemnastej?
Nie wiem, o której ma być.
siedemnastej? Nawet nie wiem. Dobra, to trzymajcie się. Widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuka w górę, będzie mi mega miło. I do zobaczenia w moim kolejnym filmie jutro. Na razie. Pa! A ty?
Pa!